Witajcie kochani na moim kanale Tarot moimi oczami. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta. Kochani, zrobię dla Was czytanie na miesiąc sierpień 2020 roku. W jakiej energii tutaj będziecie w tym miesiącu, co Was będzie otaczało, z czym się będziecie zmagać albo i nie, co trzeba będzie przepracować, na co trzeba będzie zwrócić szczególną uwagę w tym miesiącu sierpniu. Kochani, ale jeszcze takie informacje tutaj z mojej strony. Chcę Wam bardzo podziękować, bardzo, bardzo serdecznie za to, że przybywa mi tyle subskrybentów, że ten kanał rozrasta się w takim szybkim tempie tutaj, że lajkujecie, że komentujecie, że wchodzicie tutaj jednak na ten mój kanał, jesteście zainteresowani tymi moimi czytaniami i właśnie w podzięce za to będę dla Was robić darmowe czytania. Będziecie mogli zadać jedno pytanie na dowolny temat, a odpowiedź zostanie przesłana drogą mailową na Waszego maila. Będzie to nagrany film. Ale kochani, będę Was o tym jeszcze informować w następnych filmach. Także będzie z mojej strony, będzie to takie podziękowanie za to, że jesteście, że tyle mam subskrybentów, że po prostu no, uczestniczycie, jesteście zainteresowani tym, co ja tutaj przekazuję od moich kart. Ale kochani, zobaczmy zatem, jaka będzie energia dla Was, co się będzie dla Was działo w tym sierpniu 2020 roku. Karty pokażcie, jaka będzie energia otaczała wszystkie zodiakalne bliźnięta w sierpniu 2020 roku. Co dla wszystkich bliźniąt na sierpień 2020 roku. Bliźnięta, bliźnięta, sierpień 2020 roku. Bliźnięta, sierpień 2020 roku. Bliźnięta, sierpień 2020 roku. Bliźnięta, sierpień 2020 roku.
Karty pokażcie. Zobaczymy. Zobaczymy zatem, z jaką tutaj energią na sierpień, jaka karta pierwsza. As buław. No bardzo zapowiada się bardzo dobrze. Kochani, wy tutaj będziecie podejmować się jakiegoś działania, jakaś szansa tutaj, no będziecie bardzo aktywni. Wydaje mi się, że z jakimś optymizmem będziecie tutaj chcieli wykreować tutaj coś dla siebie w tym miesiącu. Będziecie się bardzo, bardzo cieszyć, ale zobaczymy, jakie będą tutaj następne karty. I jest to dobry początek, jak na razie zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. Będzie to jakiś impuls, jakaś szansa, ale to jest też karta, to jest taki pociąg seksualny, to jest zapłodnienie. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo, jakie będą następne karty, ale zapowiada się bardzo dobrze, co nie będzie wyzwaniem tutaj, jaka będzie karta krzyżująca dla Was. Dziewiątka buław. Kochani, tutaj wydaje mi się, że tutaj będziecie, mimo że możecie poczuć się zmęczeni w tym miesiącu, że poczujecie jakieś osłabienie, jakieś zmęczenie, to jednak będziecie gotowi do podjęcia kolejnego wyzwania, jakiejś kolejnej walki. To tutaj nie spoczniecie na jakichś laurach. Być może wcześniej, we wcześniejszych tygodniach, miesiącach pojawiło się coś u Was, jakaś myśl, coś chcieliście wykreować, prawda? I być może to nie przyniosło jakichś namacalnych efektów i to Was osłabiło. Tutaj no, być może straciliście jakieś pewne tutaj no, zaufanie, być może do samych siebie albo do innych i przyjęliście tutaj pewną postawę obronną, ale zobaczymy, jakie tutaj będą kolejne karty, ale wydaje mi się, że tutaj jest, no, będziecie gotowi do dalszego działania, do jakiegoś dobrego początku. Coś u Was tutaj, no jakaś szansa będzie do wykorzystania, do Do tutaj takiego wykreowania sobie czegoś dobrego. Zobaczmy zatem, co Was będzie stabilizowało, do czego będziecie dążyć w tym sierpniu. Karta Głupca. To jest taka karta, powiedziałabym, że zapewne coś będziecie chcieli tutaj, jakiś nowy, nowy początek, coś będziecie chcieli zadziałać w tym miesiącu z taką, po pokonaniu tutaj tego wyzwania w tej dziewiątce buław, mimo tego zmęczenia, być może jakiegoś psychicznego też zranienia, to jednak zrzucicie z siebie te problemy, kłopoty, bo poczujecie jakąś radość, jakaś pasja być może obudzi się w Was i z takim optymizmem no, będziecie chcieli podążać jednak tutaj za tym asem buław. Także wydaje mi się, że dużo, dużo poczujecie takiej radości w sobie, takiej lekkości, tak jak dzieci beztrosko podchodzą do swojej rzeczywistości, tak wy tutaj wydaje mi się, że podejdziecie i będziecie właśnie dążyć do czegoś takiego, do takiej lekkości, do radowania, cieszenia się. Także, bo coś będziecie mieć właśnie tutaj do pokonania i jednak podejdziecie do tego z takim pomyślunkiem, że nie będę się o to martwić, bo los daje mi taką szansę, abym tutaj no, mógł wykreować tą swoją rzeczywistość jak najlepiej, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach, czy w partnerstwie, to już sobie tutaj musicie dopasować, czego to może dotyczyć. Zobaczmy, co będziecie mieć w głowie, jakie będzie wasze tutaj myślenie w tym miesiącu. Czwórka mieczy. To jest taka, ta karta pokazuje pewne takie wycofanie, izolacja, potrzeba spokoju, wypoczynku po jakichś właśnie wcześniejszych rozterkach, gdzie wasze serce zostało zranione. Albo, kochani, być może będziecie tutaj, no, co po niektóre zodiakalne bliźnięta, będą potrzebowały do będą potrzebowały wypoczynku. Mamy lato, mamy wakacje, także być może będziecie tutaj planować odpoczynek, wyjazd, gdzie wcześniej pewne sytuacje, pewne zdarzenia tak Was osłabiły, tak Was wykończyły fizycznie, że teraz potrzebujecie tej beztroski, tego cieszenia się i takiego spokoju, odpoczynku, gdzie właśnie w spokoju być może przemyślicie sobie tutaj pewne różne sprawy, no, na jakimś wyjeździe. Myślicie o jakimś tutaj odpoczynku, też tak może tutaj być taka sytuacja, albo po prostu no, w głowie macie, chcecie uzyskać, myślicie o takim spokoju, żeby coś przemyśleć sobie właśnie na spokojnie, przemyśleć jakąś decyzję, jak dalej postępować, prawda? Czyli to są wasze myśli, to macie coś takiego w głowie. Zobaczmy, co jest u was na przeszłości, co odeszło do przeszłości, a co jeszcze może mieć wpływ w tym miesiącu z przeszłości u was zodiakalne bliźnięta. Paź kielichów, czyli to jest taka lekkość właśnie, czyli jak tutaj ten głupiec z taką radością, z taką beztroską, podejście, taka spontaniczność, wasza wrażliwość. Wydaje mi się, że ten paź kielichów będzie miał jeszcze tutaj działanie, wpływ na was w tym miesiącu. Albo po prostu no, też co po niektóre zodiakalne bliźnięta mogą mieć do czynienia tutaj z dziećmi coś, jeżeli chodzi o rodzinę, coś tutaj będziecie się obracać właśnie w towarzystwie własnych dzieci. Albo po prostu no, ta wasza wrażliwość właśnie będzie miała tutaj jeszcze działanie. Coś będziecie tutaj z taką spontanicznością, wydaje mi się, w tym miesiącu, sierpniu działać, podchodzić do pewnych spraw. Kochani, zobaczmy, co będzie w połowie miesiąca. Jaka tutaj karta? Karta siły. No powiem Wam, że jednak przy tym asie buław, gdzie tu jest właśnie z jaką energią wchodzicie, gdzie tutaj na wyzwaniu jest ta dziewiątka buław, to jednak no, pokonacie tutaj to wyzwanie, prawda? Także tutaj dążenie do czegoś zupełnie nowego, jakiegoś takiego, jakiejś pasji, radości, prawda? Przemyślenia sobie tutaj w tej czwórce mieczy na spokojnie pewnych spraw, ułożenie takiego planu dalszego postępowania, jak na przykład być może rozgryźć daną sytuację, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach, czy w partnerstwie, to wydaje mi się, że podejdziecie, użyjecie tutaj w tej karcie siły, rzeczywiście tej swojej takiej siły, ale w sposób taki powiedziałabym łagodny, aby rzeczywiście przetrwać, aby móc wykorzystać pewną szansę, jaka się pojawia w tym miesiącu, prawda? Nie zmarnować jej, czyli po prostu tutaj taka będzie się kształtowała energia w połowie miesiąca, siła. Znajdziecie w sobie tyle siły, tyle witalności, aby właśnie no tutaj przetrwać w tym wszystkim. Będziecie mieć taką wewnętrzną siłę i odwagę i z taką rzeczywiście namiętnością będziecie tutaj no, podejmować się pewnego wyzwania w sierpniu. Zobaczmy, jak w ogóle odnajdziecie się w tej energii, jak będziecie odbierać tą energię. Sprawiedliwość. Czyli wydaje mi się, że w tym wszystkim, mimo że tutaj w tej karcie głupca jest to optymizm, ale czasami z taką może beztroską, naiwnością czasami w dążeniu do jakiegoś celu, prawda, beztroska w tej karcie głupca, to jednak tutaj będziecie chcieli Podejmować jakieś tutaj decyzje w sposób taki naprawdę uczciwy. I tak, jeżeli coś będzie tutaj na wyzwaniu, to jednak wydaje mi się, że będziecie rozważać stanowiska dwóch stron tutaj. Za i przeciw tutaj. Tak wydaje mi się, że podejdziecie do całej tej energii sprawiedliwie, żeby wszystko było dobrze zorganizowane, sprawiedliwie. Wydaje mi się, że to już czy na polu zawodowym, czy właśnie w relacjach, czy w związkach partnerskich, to musicie sobie już sami tutaj dopasować, co tutaj, jakie sprawy będą się właśnie wydarzały u Was w tym miesiącu. To każdy z Was musi sobie dopasować. Wy już będziecie wiedzieli. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym może pasować, aczkolwiek czasami te czytania ogólne sprawdzają się w 90%. Także jeżeli odnajdujesz się tutaj w tej energii, widzisz, że coś jest tutaj dla Ciebie, to jak najbardziej weź to dla siebie, prawda? Także tutaj wydaje mi się, że Wy mimo tutaj tego, Wy użyjecie tak swojej siły, Wy umiecie przetrwać, odnaleźć w sobie tą siłę, tą umiejętność przetrwania. Jesteście delikatni, spontaniczni, ale no coś Was wcześniej osłabiło, ale znajdujecie tą siłę w sobie, na spokojnie sobie coś musicie przemyśleć, prawda, żeby podjąć jakąś właśnie decyzję taką sprawiedliwą, prawda, jak dalej postąpić. Zobaczmy zatem, co tutaj z otoczenia przyjdzie, jak Was będzie otoczenie postrzegać, jaka karta będzie. Król denarów, czyli otoczenie będzie dla Was tutaj bardzo, bardzo sprzyjające. Być może możecie mieć do czynienia z taką, z osobami spod tego króla denarów tutaj, z takiej energii, z kimś na wysokim stanowisku, albo po prostu otoczenie będzie Was tak postrzegało, że jednak jesteście tutaj no, osobami sukcesu, że osiągnęliście ten sukces, dążycie do tego sukcesu, umiecie sobie radzić, potraficie zgromadzić te zasoby, twardo stoicie na ziemi i jesteście osobami bardzo, bardzo zaradnymi. Tak Was może też otoczenie postrzegać. Także tutaj będą bardzo, bardzo dogodne warunki, jeśli chodzi o otoczenie. Zobaczmy, co Wam pomoże bądź przeszkodzi Wasze lęki, obawy. Co tutaj będzie? Kochani, as kielichów, bardzo pięknie, czyli kolejna tutaj szansa. As kielichów, czyli to jest taka radość, to jest płodność, prawda? Jeżeli chodzi tutaj o jakieś pomysły, o wykreowanie sobie jakiegoś tutaj pewnego działania, to tutaj ten as kielichów Wam bardzo, bardzo pomoże. To są zmiany na lepsze. Idą w tej karcie asa kielichów. Czyli tutaj dążycie rzeczywiście do jakiegoś początku, jakiegoś idziecie w coś nowe, widzicie tą szansę tutaj w tym asie kielichów. Albo być może u niektórych z Was, ale to nie u wszystkich, być może no, planujecie poczęcie dziecka i to Wam się uda tutaj w tym miesiącu. Też tutaj taka energia się pojawia dla zodiakalnych bliźniąt tutaj. Także zobaczmy, jaka będzie karta końcowa, jak będziecie kończyć miesiąc i wchodzić w kolejny miesiąc, w jakiej energii. No kochani, ósemka buław, czyli powiem tak, że sprawy będą się działy dość szybko, będzie natłok informacji.
Ale będziecie tutaj też z siebie zadowoleni. To, co sobie wcześniej tutaj wypracujecie, tak jak sprawiedliwie podejdziecie właśnie do pewnych waszych tutaj spraw w tym miesiącu, czy to właśnie na polu zawodowym, czy w uczuciach, w relacjach, to wasza tutaj no, komunikacja będzie taka dość obfita, powiedziałabym. Szybkie działania. Podejmiecie się, będzie intensywna, intensywna komunikacja. No i przejmiecie, przede wszystkim przejmiecie tutaj inicjatywę. To też tak może być, że też taka jest tutaj historia, pokazuje się, że co po niektóre zodiakalne bliźnięta mogą otwierać w tym miesiącu swoją działalność jakąś, także będziecie tutaj chcieli pracować no, sami dla siebie na własny rachunek i tutaj będziecie chcieli wszystko pozałatwiać w tej karcie sprawiedliwości, wszystko tak jak należy. Tutaj sobie obmyślicie na spokojnie właśnie, jak tutaj zadziałać, pójść w to nowe, prawda? Żeby tutaj właśnie móc poczuć się jak ten król denarów. Także też tutaj taka się historia rysuje, jak patrzę na te karty. Także przejmiecie inicjatywę, będziecie bardzo tutaj w szybkim działaniu, będzie dużo, dużo się działo, będzie natłok tych wydarzeń. No i będziecie w takiej tej intensywnej komunikacji. Także albo też po prostu, no, też może być coś takiego, że na horyzoncie będzie tutaj, no pojawi się, wejdziecie w romans też tutaj tak może być, że tutaj ten as kielichów, czyli szansa właśnie na zakochanie, na miłość, na właśnie tutaj też ciąża, twórczość, no także też taka historia się tutaj rysuje. Także bardzo, bardzo fajne macie karty, bardzo fajne czytanie. Zobaczmy, jakie jest tło czytania. No mag, czyli jak żeby inaczej mogło być. No i jeszcze pod spodem karta szóstki buław, zwycięstwo, czyli osiągnięcie celu, sukcesu, tutaj wykreowanie swojej rzeczywistości. Będziecie mieli wszelkie atrybuty, aby je użyć, aby wykorzystać tą swoją tutaj energię, moc, siłę, jaka będzie Wam dana i opieka też z góry, bo as kielichów to jest też no, taka opatrzność, która czuwa nad nami, gdzie właśnie no, pokazują się zmiany na lepsze. Macie bardzo, bardzo dobre czytanie zodiakalne bliźnięta na miesiąc sierpień. Także jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału, o łapki w górę i kochani o komentarze, bo będzie to taka energia tutaj, informacja zwrotna dla mnie, że to czytanie z Wami tutaj rezonuje, że jednak no, widzicie się w tej energii. Także kochani, idźcie po swoje, działajcie, bierzcie jak najwięcej w tym miesiącu z tej energii, tej najlepszej. Także tak tutaj karty pokazały, że takie historie mogą się zadziać właśnie dla zodiakalnych bliźniąt. Także kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. No i do kolejnego usłyszenia. Dziękuję bardzo.